Kobieta jedzie samochodem osobowym i przekręca gałkę głośności w radiu.
PUESC to platforma usług elektronicznych skarbowo-celnych.
Kobieta wchodzi do biura z napisem Agencja Celna.
Dzięki niej zaoszczędzisz czas.
Siada przy biurku i otwiera laptopa. Na ekranie widać portal P U E S C kropka gov kropka p l.
Po większość formalności związanych z cłem i akcyzą załatwisz teraz online.
Samochód ciężarowy jedzie drogą.
Skrócisz czas oczekiwania na graniczną odprawę celną.
Kierowca samochodu ciężarowego przykłada e-kartę do infokiosku w terminalu granicznym. Na ekranie widać informacje techniczne dotyczące jego samochodu. Samochód ciężarowy przejeżdża przez bramkę terminala granicznego. Kierowca wkłada e-kartę do czytnika z napisem S I S C, System Informacyjny Skarbowo-Celny.
A dostęp do większości usług masz także na swoim smartfonie.
Mężczyzna w kabinie samochodu ciężarowego korzysta z tabletu. Na ekranie widać portal P U E S C kropka gov kropka p l. Kobieta w biurze uśmiecha się do ekranu komputera. Za nią widać plakat z napisem Cło, granica, akcyza.
Bez względu na to, czy jesteś pracownikiem agencji celnej, kierowcą czy przedsiębiorcą.
Samochód ciężarowy jedzie drogą.
Już teraz załóż konto
Laptop, tablet i smartfon na szarym tle. Na ekranach urządzeń widać portal P U E S C kropka gov kropka p l.
i załatwiaj sprawy elektronicznie. Wejdź na stronę w w w kropka puesc kropka gov kropka p l.
Logo PUESC z napisem Platforma Usług Elektronicznych Skarbowo-Celnych i adresem strony w w w kropka p u e s c kropka gov kropka p l.
Materiał został przygotowany w ramach kampanii współfinansowanej ze środków Unii Europejskiej.